Siemanko, nagrywamy nową grę, TerraTech.
No, pamiętacie, ona była w shortsach ostatnio. To jest ta piękna gra.
No. Zbierać. Co?
Koniec, to jest, jak ktoś nie oglądał shortsa, to jest koniec z Robocraftem, ale ta gra jest teraz.
A! A ktoś lubi...
Ona jest taka piękna, że nawet nie wiecie jak.
A jak ktoś nagle Robocraft zna, no to ma nieszczęście, no bo dzisiaj z nią...
Jak ktoś lubi Robocrafta, to już go kończymy niestety.
Ja ci zabieram te koła, bo ja chcę mieć duże.
Ej, to moje koła. Mój panel. Pozbieraj to.
Włóż do...
Wróg! Wróg!
Gdzie?
Pomóż! Fafik, wróg!
A! Jakiś duży!
Wywaliłem się! O nie, on może zniszczyć bańkę operacyjną.
Ale ja nie mam! Ej, to była moja, oddaj.
O, eksplodował! Widzicie, tak się w tej grze walczy. Trzeba strzelać w innych ludzi. Tak wiem.
Do kogo powiedziałeś tak wiem?
No wiem, to powiedziałem, że to do widzów przecież. Bo widzowie są z nami.
Ale czemu powiedziałeś tak wiem?
No bo tam było takie coś. Ej, oddaj! Ja mam baterię i dzięki temu ja muszę mieć panel, bo ty będziesz się ładował u mnie.
Nie, Nie.
No! Oddaj baterię.
Nie.
No to nie będziemy się w ogóle ładować. No oddaj! Czekaj chwilę, zmienię coś w opcjach. Tak, już mi nie możesz zabrać. <laughs>
No a ty jakoś będziesz mi mógł teraz zabierać.
Nie, ja też nie mogę ci zabrać.
No a ja, no co mi zrobiłeś?
Paweł, dlaczego się rozsypałeś?
Zaczekaj, muszę się odbudować.
Widzicie, widzowie, fajna gra? Widzom się na pewno podoba.
A jak nie? Dobra, na pewno się podoba.
O nie.
Co, wróg?
Widzom na pewno się podoba ta gra przecież. Bo to jest piękna gra.
To powinno być na odwrót, bo to powinno być tyk, tyk. O!
Fafik, szybko!
No, buduje się! Chcę być duży na początku gry, no co?
Fafik, twoje pojazdy zawsze były takie piękne. No nie, to nie musi być piękne. Ta gra jest taka, że cały czas się wszystko zmienia i pojazdy się zmieniają. Przyczepce wielkło.
Okej, dobra, jestem gotowy, możemy jechać, widzowie.
No to puść to wiertło.
Jak się... Aha, okej, to jedziemy.
Okej, to będziesz się ładował u mnie.
Patrz, jakie ma działa.
Jak będziesz chciał się naprawić, to się będziesz naprawiał u mnie. Dobra, jedź!
Gdzie? A, do pytajnika?
No jedź za mną. Tak, jedźmy do pytajnika tam, chodź.
A ty masz więcej kół.
Wróg! Wróg!
Tam. A ja...
Zabij go, Papi!
No czemu ja mam go zabić? Ty masz więcej działu. No giń, grubasie. Okej, daj mi to działo.
Przyczep sobie jego działo. Przyczep sobie tak w ogóle więcej dział tam po bokach.
Ale tylko jedno działo. Poczekaj, ja sobie No co ty zrobiłeś?
To ja to wezmę.
Oddaj!
Aha, dobra, masz. Czekaj, bo nie mogę tego O, masz. Jest obok ciebie. Dobra, ja już jadę, dogonię.
Poczekaj. Ja sobie chcę dodać dużo koła, żebym był szybcior.
Wróg! Będę z nim walczył.
Kolejny ja nie słyszę jakoś. Dobra, wiertłem będzie szybciej. Jadę. Nie słyszę tej pięknej. O, teraz słyszę.
No bo ta muzyka jest trochę ściszona u ciebie, żeby widzom się fajnie oglądało.
O, działko.
Gdzie?
No wziąłem.
Bierz tylko dobre rzeczy, bo te koła w zasadzie są już słabe, te małe.
Szkoda, że nie ma magnesu. Jedziemy tam!
Magnesy są bardzo dobre w trybie dwuosobowym. <laughs> Hehe, Papi grabnął w drzewo.
Przecież ja je rozwaliłem. Chciałem to zrobić. Okej, ej, czemu mamy na początku gry 55 tysięcy hajsu?
No właśnie to jest takie dziwne trochę, że na razu się dostaje.
I czemu filmik już ma 4 minuty?
Co?
No?
Ale on się nagrywa.
Tak, nagrywa.
Słychać cię.
No, słychać mnie. A co, myślałeś, że nie nagrywa się? Ha, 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 ha.
To można Papi, to dla ciebie.
Koła dasz?
Tak, czekaj, przyczep se, to se przyczep, baterię se przyczep i to se przyczep na dole. Papi, przyczep se to.
Daj.
Ja sobie jeszcze to przyczep. Jak chcesz, to możesz coś kupić.
Nie, nie chcę wydawać hajsu.
Masz jeszcze takie działko, bo ona mi nie jest potrzebna.
Ej, patrz na mnie.
Widzisz mnie?
No.
A ja mam piękne auto. Ja podładuję się.
Nie, jesteś na maksa.
A, no dwa. To gdzie teraz?
To my jedziemy tam.
Zaczekaj. Okej, jedziemy do tamtego pytania. Ale jak ja teraz szybki jestem.
Ale super.
No chodź, Rysio.
No, tam jedziemy.
No tam jest pytajnik.
No tam jest. No tam.
Tam.
No jedź do Willy Drop Hospital. Ja. Mi pisze, że jesteś tam. Aha. Ale wiesz, że to jest zadanie, które trzeba zniszczyć małych chnypów, bo destroy the enemy take drop, czyli zniszcz grupę przeciwników.
No czemu?
Ja jednego spotkałem, ale to nie on. To nie w tej grupie.
A rozwaliłeś go. Ja jedę do pytajnika, już prawie jestem. Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy ta gra wam się podoba, czy chcecie ją...
Na pewno się podoba.
Ale czy chcecie ją zostawić, czy chcecie przywrócić Robocrafta?
Powrót do Robocraft. Jesteś przy tym pytajniku?
Nie, nie, nie każ mi tego.
Jedziemy do... Papi, nie jest pokazane, że my jedziemy do dwóch różnych miejsc.
Czekam. Nie, bo ja jedę w dobre.
To nie, ty jedź za mną.
Ja mam WW God Hospital.
Ja też. Ale no to jedź do mnie, bo to jest tu.
Nie!
No bo ty masz... Bo... No to nie, bo ty masz inne, no to jedź.
Ja mam to samo.
Ale to specjalnie jest tak zlagowane, to jest tutaj, chodź.
Gdzie? To chyba ty masz zlagowane.
No ja...
Czemu tyle hajsu nam wydałeś?
Ty masz ze mną. A nie, to jakiś duży wróg, ja myślałem, że to ty walczysz ze mną. I miał pełną baterię.
Dobra, zaraz będę. Moje auto jest piękne. I kabina jest schowana. Co tak daleko jesteś?
Czekaj, ja się trochę przybliżę.
Ja też chcę magnes.
No ale ja go znalazłem sobie.
Wum, wum, gdzie?
Nie zabieraj.
Ała, coś mnie boli na palcu, nic, ale nic. No nic.
Czekaj, ja się podładuję.
Też.
Gdzie teraz? Teraz jedziemy do Dead Drop.
Dead drop.
Dead Dropa.
Dead drop.
Okej, naładowane.
Okej, naładowany. Ale czekaj, czekaj.
Widzicie, dlaczego magnes jest OP? Bo on przyciąga rzeczy.
Zaczekaj! No bo wróg jest.
To gdzie?
Tam.
Aha.
Tam jest tylko jeden. Duży, spory. No trochę spory. Wiertłem!
Patryk, nie, bo będziesz go leczył bańką. No właśnie przez tych wrogów się nie podjeżdża, bo możesz go swoją bańką stąd odleczyć. A my chcemy go zniszczyć.
Działo mi odpadło!
To sobie przyczep nowe. Proste. Ej, dlaczego co ty robisz? Ja próbuję wycofać. Biorę to.
Gdzie teraz? Jedziemy do pytajnika.
Do Death chodź.
Czemu ty tak Czemu ty jeździsz tyłem?
To nie, to ja mam tam swój.
Aha. Wyglądasz, jakbyś jeździł tyłem. No.
Tu.
Malutki.
Jaki długi!
Ale... No kolejny tam! Ja jedę na tamtego.
O nie, no to ty go bij, bo ja jestem tutaj w tym tyłu.
Okej, rozwalny. Ładuje się.
Zebrałem te rzeczy.
Ej, ile rzeczy mamy.
Ja też się muszę podładować, mam prawie 0 prądu. Pokaż, ile mamy. O!
O ja mam...
Nie, to mało w ekwipunku mamy, Patryk.
Kiedy będziemy mieli Geocorp?
Masz radar przyczepiony?
Albo Venture? Nie.
No to sobie przyczep, patrz.
Czemu?
Przyczep sobie ten radar, bo wtedy będziesz miał lepsze to.
Po co?
Wtedy będziesz miał lepszą mapę. Przyczep sobie. Widzisz, mapa ci się powiększyła i pokazują się gdzie...
A po co? Jest dobra, ja już jadę.
I pokazują się wrogowie. Okej, jedź. Patryk, nie tam!
Tam.
No to jedź. Tam jedzie.
Czemu ja jadę tyłem?
<laughs> Rafał, ty naprawdę jechałeś tyłem?
Tak, przez całą naszą drogę.
<laughs> Niemożliwe. Ile trwa odcinek?
11 minut.
A, to tak może widzowie, ten odcinek może będzie trwał tak 15-20 minut, nie więcej niż 21. No to widzowie, powiedzcie w komentarzach, jaka ma być długość odcinka. Tylko żeby nie było jakieś 3 minuty, tylko powyżej 15, powyżej 10.
I widzowie, dzisiaj śmigus dyngus.
No. Szkoda, że nie ma w tej grze rzeczy do oblewania się.
No, no właśnie.
Hehe.
Albo wkleisz.
To nie, nie da się.
Da się, da się. No co taki szybki jesteś?
Nie, nie. Bo ja jestem długi.
I co z tego? A ja nie jestem długi?
Rysio, a...
Wróg!
No, ja z nim nie walczę.
Jakiś duży, ale ma mało dział.
Jedno działo.
No dwa. Jeden karabin i jeden laser.
To dwa.
O nie, on mnie męczy, marnuje mi cały prąd. Jeszcze wjeżdża się tam na górę. O Boże, za boty. Gin!
Okej, zginął.
Czekaj, ja się podładuję jeszcze.
Ja jadę. No, nie uderzę.
Albo nie, dobra, jedziemy. Tylko że ja mam wtedy mało najmniej prądu.
No zaczekaj, ja muszę latać.
Wiem, ja się podładuję.
Ja muszę lecieć.
Poczekaj chwilę, ty też masz mało prądu.
Nie, ja mam pełno.
No to poczekaj na mnie. Ej, wracaj tu, bo ci kloca odczepię.
Wróg. A, wywalił się. Awaria! Rysio!
Mówiłem!
Uciekamy.
Ej, oni się tam biją nawzajem.
Uciekamy czy bitka?
Bijemy się, przecież to ty jesteś lodowy. Ja jeżdżę, ja się bokiem pojeżdżę. Tego zabijemy łatwo. Cóż, bez...
Ten jest... Patrz, jaki piciutki! Chyba dopiero grę zaczął. Bo nie ma żadnych dział.
Ale Papik, to pamiętasz, że to nie są inni gracze. Przecież to są tylko...
Boty.
Tak, to są boty.
O, co dostać? Ja to chcę.
A, słabość.
A co to jest to? Reflektor bańkowy.
Papik, teraz jedziemy do stacji.
Co to jest reflektor bańkowy? Bańkowy.
Nie wiem, ale teraz jedziemy do stacji.
Tam. Gdzie jest?
Po prostu jedziesz za mną, to ci pokażę.
No jedź!
Tylko czekaj, wymienię sobie lasery na karabiny.
A które są karabiny lasery? To są... Aha, to są karabiny.
A lasery to te antenki.
Lasery to te antenki? Jakie antenki?
No to takie to ja akurat już nie mam żadnych, ale tu masz je z przodu.
I z tyłu.
I wszędzie! Dobra, Papik, powiedz mi, jak będzie 19 minut.
14. Ja jestem pijany.
Nie, to tak.
Zaczekaj, stój! Stój!
Czekaj, dlaczego jesteś 100 metrów ode mnie?
Nie, bo jesteś 91 metrów ode mnie.
O dobra, jest stacja.
Gdzie?
Wow, skoczyłem! A nie, jednak...
Gdzie niby ta stacja?
No bo...
Wróg!
No wiem, widzę. Mini hopper się nazywa.
Mini hopper, a taka muzyka.
Ja coś sobie kupię.
No to nie w tej stronie się kupuje. Ja wezmę misję.
Naprawdę.
Co można kupić fajnego? Magnes.
Ale jak wejść, Lisio?
Ja ci kupię magnes. Masz go w ekwipunku. Tak w ogóle to ja sobie jeszcze coś trochę pozmieniam, bo ja się trochę rozbuduję.
Czemu ja go tu nie... O! Zabrałem ci to?
I ochronię trochę kabiny. Nie, bo wyłączyłem modyfikowanie innych technologii, więc nie możesz modyfikować mojej. Ale już jesteśmy dobrzy. Dobra, widzowie.
Skąd to pojawiło nam się tyle rzeczy?
Pafik, nie, weszłeś w stację. Bo jak klikniesz prawym przyciskiem na stację, to ona się włącza. Prawym przyciskiem na ten komputerek tutaj.
Jak wyjść?
Escape.
Mogę coś kupić?
Nie.
Mogę.
Nie kupuj!
Mogę.
A, po co?
No, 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 no.
Hajs już mam zmarnowany, więc... Czekaj, ja wiem, co sobie kupię. Ja sobie kupię... A nie, nie mogę. Nie możemy tej jeszcze kupić. Szkoda. Ja sobie kupię maseczkę. Ej, maseczkę mi zabrałeś! Ja sobie ją kupię i gdzie by ją przyczepić?
Kupiłem sobie dwa takie piękne kółka. A jak wyjść ze sklepu? Ha, tędy.
Czekaj, Pawik, pokażę ci coś. Patrz! Patrz, patrz. Gdzie ta kotwica? A, ja mam tą kotwicę, dobra.
Maseczkę?
Dobra. Nie, nie wiem, jak ci to pokazać, bo kotwicy nie ma. Nieważne, dobra. Ile minut?
17. Ej, patrz, ja sobie...
Okej, to zmień sobie na...
Nie, stój! Bo ja się niechcący rozbudowałem. Znaczy...
To zmień sobie na Acura River Bay.
No ale stój, Lisiu.
No wiem, czekam.
No bo ja się zepsułem, muszę się naprawić.
Pamiętaj, Pawik, że laserki nie są obrotowe, więc ja bym radził na tym pierwszym
Mam maseczkę!
<laughs> Masz maskę!
Nie chcę.
Ej, mi laser mi uciekł.
Ale oddaj mi wiertło.
Czekaj, ja sobie maseczkę tu przyczepię.
Ja czekam na wiertło. O, są dwa wiertła.
Tu sobie przyczepię.
Taki pistolet. Dobra.
Zaraz, poczekaj, dokończę sobie
Ile trwa?
18 minut. Jeszcze troszkę.
No to widzowie, może już skończymy na dzisiaj ten odcinek. Widzowie.
Okej, chwileczkę.
Znów pokonamy tego wroga i koniec odcinka.
Widzowie, po pierwsze zasubskrybujcie kanał, jeżeli wam się podoba i zostawcie lajka.
I napiszcie komentarz.
I napiszcie komentarz. Jaki to był komentarz? Napiszcie byle co. Masło. O, napiszcie masło.
No właśnie, jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, to niech napisze masło w komentarzu.
Masło. To widzowie, ten odcinek był fajny, to pa pa!
Pa, pa.